Witam wszystkich widzów. Zapraszam na krótki filmik o tym, co zabieram na Wisłę tysiąc dwieście. Zapraszam do oglądania.
Patrz, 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 patrz.
Także ci, którzy już mnie śledzą od dłuższego czasu, wiedzą, że w tym roku startuję w ultramaratonie rowerowym Wisła tysiąc dwieście. No i za chwilę pokażę Wam sprzęt, który zabieram na tą imprezę. tysiąc dwieście kilometrów do przejechania. Od ujścia Wisły do samego morza, do Gdańska. Że będzie się działo. Także głównym moim założeniem było, żeby pozbyć się z przodu tego worka na Lemondce, który, no nie powiem, trochę ograniczał sterowność. Po prostu ta kierownica była bardziej cięższa, co utrudniało manewrowanie. No i udało się to osiągnąć. No, udało się to osiągnąć, że jestem zadowolony. Zmieniła się też jedna sakwa. E, wyrzuciłem jackpacka. To się nazywał pod, e, żwirek, ultra żwirek, coś takiego, dwa i pół litra. E, zamieniłem ją na Crosso Zipper X L. Sakwa ma litr więcej pojemności. No i o wiele łatwiej się wyciąga bidony, bo właśnie z tego powodu zrezygnowałem z jackpacka.
No i tak to się prezentuje. Także na rowerze są trzy sakwy. Tutaj to był siedemnastolitrowy od Jetpacka. Tutaj zipper, o którym mówiłem. X L rozmiar od Crosso. I zipper, kurde, zapomniałem jak się nazywa. Ale też zipper coś tam, nie wiem. Także to jest litrowe. W tej sakwie praktycznie nic nie ma. Tam będą przekąski i telefon. Także zaczynamy rozpakowywanie. To już się od razu przydaje. Tu jest zamknięcie rowerowe. I to, tą podkładkę też zabieram, ten poddupnik, to tak nazywam. W tobole no to znajdują się głównie sprawy biwakowe i ubrania. Także ubrania to będzie długie termo. Termo spodnie do spania. Tutaj kurtka od Helikona, która bardzo dobrze sprawdziła się na Wanodze. Także w jakieś chłodniejsze dni na porankach albo no to będę sobie ją zakładał. E, tutaj kupiłem nogawki. Także bo te długie termo spodnie, no to nie będę ich używał do jeżdżenia, tak jak to zrobiłem na Wanodze. Będą one głównie jako piżama, a nogawki będą do jazdy. Także szybko będzie można je założyć, szybko ściągnąć. E, jako że na Wanodze, na tych krótszych do ultramaratonów do sześciuset kilometrów, no nie brałem zapasowych za bardzo rzeczy. A tu wpadają spodenki, te kolarskie w składku. Jedne mam na sobie, a drugie będę miał w zapasie. Jednak będę jechał, wydaje mi się, z pięć sześć dni, także nigdy tak długo nie jechałem, także wolę mieć te, te sprawy na, na zamianę.
Tu oczywiście też koszulka taka, bo tu mam jedną koszulkę, w której będę jechał. Jakąś tam tanią z marketu. No i tu jest druga koszulka. W sumie dostałem od żony na urodziny. Jeszcze z takim... Co tu pisze? Przemyslav. Ja nie znam gościa. Yy, skarpety. Skarpety oczywiście trzy pary. Dwie pary do jazdy i jedna para do spania. No tutaj tak byle jak wrzuciłem yy, wtyczkę taką sieciową z trzema slotami do ładowania. Bardzo fajna sprawa. Długo nad tym myślałem, ale na Wisłę mi się wydaje, że zabiorę materac z Decathlonu, bo dostałem takiego małego olśnienia na pewnej jeździe, gdzie mijałem takie malutkie wioseczki, a na nich były takie fajne przystanki autobusowe, w których dosłownie wycięte zostały ławeczki. No i tak sobie wyobraziłem, że nawet jakby się trafił jakiś przystanek czy coś takiego, to, to nie byłoby możliwości zawieszenia na nim hamaka. No i dobrą opcją wtedy byłaby, to byłby materac, który dałby mi trochę komfortu. Dlatego, dlatego właśnie go zabieram. Bo tak jak w poprzednich ultra zawsze brałem zestaw do gotowania, tak właśnie na Wanodze się okazało, że mogę z tego zrezygnować i na Wisłę nie zabieram zestawu do gotowania. Będę się opierał głównie na sklepach i no już jak będę naprawdę w potrzebie, będę potrzebował jakiegoś normalnego jedzenia, no to wtedy jakaś restauracja bądź, bądź kebab. Oczywiście tarp, hamak, poduszka z Decathlonu, śpiwór z Snugpaka, w którym zmarzłem na Wanodze. No ale tam była temperatura dziś około cztery pięć stopni, ten śpiwór ma komfort siedem, choć myślę, że prawdziwy komfort to jest dziesięć stopni. Że myślę, że tym razem powinien się sprawdzić. No jego plus to jest bardzo mały rozmiar. Zestaw trzech linek. Te dwa to są jakby te odciągi po rogach. To jest główna linka. Bo ktoś powie, a dlaczego dwie, a nie cztery? Bo dwie, dwie skrajne zaczepy przyczepiam po prostu śledziami, a dwa, żeby mieć trochę więcej swobody. Pod tarpem właśnie używam linek. No i dobra, i to już jest wszystko. Że teraz Wam pokażę, co mam w sakwie pod rurą górną.
Hmm. Tu mam akurat telefon, ale telefon będzie się znajdował tu. Choć w sumie tu na chwilę obecną mam taki box. I tu mam wszystkie no, baterie do GoPro, zestaw do ładowania i tak dalej. No i muszę coś wymyśleć, bo nie mieści mi się tutaj w tej torbie. No chyba że po prostu nie będę nagrywał i sprawa załatwiona. Powerbank dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Taki dosyć cienki. Bardzo szybko ładuje, ma trzy sloty. Ma sloty właśnie, teraz mam ten telefon z ładowaniem Ultra Charge, gdzie masz z dwóch stron kabel typ C. No i ten właśnie, ten właśnie powerbank to posiada. A podarowała mi go firma Green Cell, która właśnie wyszła z zapytaniem: hej Przemysław, a może by Ci się przydał powerbank na Twoje wyprawy bądź ultramaratony? No ja się zgodziłem. Przysłali mi właśnie oto ten fajny powerbank. No i w ramach dealu zamieszczam link w opisie. Także sprawdźcie. Po dwóch tygodniach testowania naprawdę zacny, zacny powerbank. No i dosyć mało miejsca zajmuje, bo ten, który miałem, no byłem szczerze zawiedzony, bo no dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, ale no tyle co on miejsca zajmował, jest masakra. No i bardzo ciężki w dodatku. Ten waży gdzieś, waga telefonu nawet mniej. Kajakarze mi trochę przeszkodzili. Że trochę mnie to wybiło z rytmu. O czym gadałem? A, o powerbanku. To także sprawdźcie link w opisie. E, także lecimy dalej. Także tutaj taki multitool. Kupiłem teraz sobie trochę lepszy, bo rok używałem taki najtańszy z marketu, jakiś w ogóle za dziewięć złotych i w sumie nawet te imbusy to nie była stal, także już po, poobrabiały się te imbusy, no i byłem zmuszony kupić nowy. Ma jakiś Kelly's Original Components, nie wiem. Ma też skuwacz. No i widać, że to jest po prostu stal. No i jest o wiele mniejszy. Także same plusy. Zestaw do łatania dętek. Także są tutaj takie szybkie nalepki na dętki i takie tradycyjne.
Jedna dętka. No i chyba tyle wezmę. Nie będę brał drugiej, bo nawet nie ma miejsca. E, tutaj cała taka, powiedzmy, chemia. Środek na... Dobra, może też to rozpakuję. Że mamy taką przezroczystą saszetkę. Środek na komary. Zestaw plastrów. Krem z filtrem. No w sumie dla dzieci. Ale liczył się, liczyła się wielkość. No i jest to pięćdziesiątka, także bardzo mocny. Yy, tabletki przeciwbólowe, pasta do mycia zębów, taka składana szczoteczka, żeby sobie umyć zęby. A jak już mówiłem, będę z pięć, sześć, może nawet dni w trasie i przydałoby się umyć te zęby, żeby, da, żeby mieć chociaż taką złudną świeżość. Bo nie powiem, ostatniego dnia na tych ultramaratonach, no już przydałoby się umyć te zęby. A że ostatnio nie brałem szczoteczek, także nie miałem czym. Tutaj pomadka. O, jeszcze tam nić dentystyczna, jakby coś tam wlazło w zęby, żeby nie wkurzało. Także to jest, to jest tyle. Trytytki, łyżki. Ktoś powiedział, że te Continentale są niefajne. Ja już zmieniałem właśnie na próbę. Ściągałem opony i tak dalej. No nie mam do nich zastrzeżeń. No trochę jest, mógłby być twardszy ten materiał, ale póki co nie złamały się. No i smar do łańcucha. Taki, o. Tylko że jak tam w komentarzach mądrzejsi ode mnie ludzie powiedzieli, że wet. No i po, podpisuję się pod tym, że ten wet jest po prostu bardzo lep, lepki i no i w lato się nie sprawdza. Ten napęd jest cały oblepiony. No i zgadzam się z tym, bo praktycznie co jazdę muszę ten napęd dosyć mocno czyścić. Także podobno czerwony jest lepszy, dlatego wymienię go na czerwony. No i tu taki mały plecak. Yy, powiem Wam, że bardzo fajna sprawa. osiemnaście litrów. Na Wanodze bardzo dobrze się sprawdził. Że jak już zapada zmrok, wiesz, że będziesz albo biwakował, albo gdzieś tam w jakiejś agroturystyce spędzał noc, także bierzesz ten plecak, kupujesz ile wlezie, ładujesz w plecak i jedziesz sobie jeszcze tam kawałek, także bardzo przydatna sprawa. Trochę to ogarnąłem. Jeszcze w sumie ktoś może zapytać o lampki. Yy, mam tu taką jedną, którą dostałem od widza. Lezyne Hecto Drive. Ona jest ładowana na U S B. Bardzo fajnie świeci. No i jeszcze tej mojej domyślnej lampki, którą będę miał do jazdy w nocy, to jeszcze nie dostałem, bo idzie do mnie, ale będzie to Prox Avizor. Kurde, już nie pamiętam. Wstawię tu na dole. Ale oglądając testy Powinna być ok. Około tysiąc lumenów. Także co jeszcze? Mm, zabieram tylko dwa bidony. Może być za mało, ale wodę chcę też na tym tobole jackpackowskim. U góry są właśnie takie ekspandery, takie elastyczne, także tam planuję po prostu, tam będę wkładał jakby dodatkową butlę z wodą, żeby się nie odwodnić. Aha, jeszcze w tym zestawie na Wanodze nie brałem żadnych elektrolitów, polegałem na browarach zero procent i to powiem Wam, że zdał egzamin. Ale tutaj się wydaje, że wysiłek będzie jeszcze o wiele większy, także no coś, coś muszę sobie jeszcze tam zaaplikować z apteki. Jakieś takie właśnie lepsze elektrolity i witaminy. Z takich nowości to jeszcze pompkę wyprosiłem z Sakwy. Znajduje się teraz tu. No i do tego jest to inny model, taki pomniejszony. W sumie nie była droga, bo kosztowała gdzieś czterdzieści złotych. Bardzo fajna. Tutaj w tej, w tej części, w której się pompuje, tam w środku jest pusta przestrzeń i jest tam wężyk, którym można właśnie pompować. Fajna sprawa. Ktoś może zapytać, dlaczego masz dwa montaże pod Wahoo. No jak dobrze zau- słusznie zauważyliście, chcę po prostu pojechać z Wahoo zamontowanym w ten sposób, bo patrząc tutaj na mostek na Wanodze straciłem panowanie nad rowerem, no i się przewróciłem. No po prostu bardziej musisz schylać tą głowę, a takie niuanse powiedzmy na takich dystansach to powiem Wam, że robią różnicę, bo takie schylanie się do nawigacji potrafi nieźle spiąć Wam kark bądź, bądź górną część barków. Także chciałbym, chciałem po prostu mieć te Wahoo trochę dalej, żeby wygodnie na nie patrzeć. No i po to ten montaż na mostku, żeby ładować wygodnie. Pokażę Wam. Wtedy podczas jazdy przekładam sobie Wahoo tutaj. Oho, teraz wyszła kolejna sprawa. No i wtedy podpinam sobie, w ten sposób będę go ładował. Jeżeli go naładuję, odpinam, przepinam. No bo jak widzicie w tym ustawieniu, no ładowanie Wahoo jest niewykonalne. Nawet jak go przestawimy, nawet jak go przestawimy, nie wiem, będziemy tam nim manipulować, to niestety nie ma tu miejsca, żeby włożyć kabel. Taki mały niuansik.
A też wyszedł mi na, na takiej pewnej jeździe. Zapomniałem naładować Wahoo, a miałem powerbanka ze sobą. Nie wszystko jest takie oczywiste, jak się wydaje. Jeszcze zapomnę powiedzieć o S P D i wszyscy mnie pytają, a jechałeś bez S P D albo i tak dalej. Dlatego no, teraz powiem to w tym filmie, bo zawsze zapominam. Jadę w S P D. Mam takie, w sumie też dostałem te pedały od widza. To model, już nawet nie wiem jaki. Deore coś tam X T osiem tysięcy albo osiemset. Wstawię tu na dole. Że bardzo fajne, bo z jednej strony są platformami, a z drugiej strony są właśnie S P D. Trochę upierdliwe do, do wpinania, bo zawsze o, pedał odwróci się S P D do dołu. Ale przynajmniej jak dojeżdżam sobie do pracy, to nie muszę mieć specjalnych butów. A buty S P D, no to są e, Rock Ridery najtańsze z Decathlonu. W sumie nie wiem, jaki to jest model, ale też wstawię tutaj na dole. No i myślę, że to by było wszystko. Także ja teraz muszę posprzątać ten Majdan. Także widzimy się na Wiśle tysiąc dwieście. Strach pomyśleć. Dzięki za oglądanie i na razie.